Natalia dobrze zarabia tłumaczeniem na zlecenie dokumentów na język angielski, a z oszczędności mieszka z rodzicami i pracuje w domu, ale to nie jej jedyne patenty na kasę. Gdyby Natalia na swoją ulubioną przekąskę z głębokiego oleju chciała codziennie pójść do miasta, gdzie oczywiście frytki są pyszne i nie wymagają obierania, krojenia i smażenia, to musiałaby wydawać na tę przyjemność nawet sześćdziesiąt złotych tygodniowo. Dla tak oszczędnej dziewczyny jak Natalia jest absolutnie nie do pomyślenia wydanie na frytki dwieście czterdzieści miesięcznie. Zwłaszcza że rocznie to niemal trzy tysiące złotych, za które można kupić ponad dwie tony ziemniaków. Zdrowy rozsądek więc sprawia, że Natalia postanowiła samodzielnie usmażyć ulubiony fast food. Z ziemniakami sprawa jest prosta i w osiedlowym warzywniaku to najtańsza bulwa. Raz na tydzień Natalia kupuje sześć kilogramów ziemniaków. Obiera i sieka na podłużne frytki w specjalnej krajalnicy. Najlepsze dla Natalii są frytki smażone na smalcu, który jest niewiele tańszy niż oleje roślinne, ale ma wyższą temperaturę wrzenia, dzięki czemu frytki są bardziej chrupiące i smaczniejsze. Kilogram smalcu wieprzowego kosztuje około pięć złotych, a do przygotowania porcji frytek Natalia zużywa dwa kilogramy. Aby nie marnować cennego tłuszczu, Natalia trzyma smalec w lodówce, a obok trzyma pokrojone ziemniaki na frytki. Nikt z nas się przecież nie oszukuje, że w restauracjach ktokolwiek zmienia tłuszcz, na którym smaży frytki, częściej niż Natalia kupuje świeży smalec. W ten sposób Natalia nie musi za każdym razem kupować smalcu, obierać i kroić ziemniaków. Raz dziennie porcja frytek kosztuje Natalii około dwóch złotych. Cztery razy taniej niż w fast foodzie. Rocznie Natalia może zaoszczędzić ponad dwa tysiące złotych. Być może w ten sposób oszczędza na przyszłe konsekwencje jedzenia tak często tej niezbyt zdrowej przekąski. Jedno jest pewne. Frytki na mieście nie tylko zostają w boczkach i zalegają w żyłach, ale też drenują kieszeń i czyszczą portfele.